Siemano, witam was w trzecim odcinku z naszej kampanii Call of Duty WW2.
26 lipca. Zasadziliśmy się w gospodarstwie pod Marini. Kiedy zamykam oczy, myślę o Hazel. W końcu znów wraca ten sen.
Więc no, będziemy dzisiaj grać na najtrudniejszym poziomie trudności. Żeby było ciekawiej, żebym się powkurzał, wiadomo.
Red, strzelaj!
Znów ten sen, co?
No tak. I tak w kółko. Wyspałem się, teraz ty odpocznij.
E tam. Pearson musi zobaczyć, że daje radę.
Gówno musi zobaczyć. Nie musisz mu nic udowadniać.
Mam dość tego jego pierdolenia. Na mieście jak wyrównujesz rachunki, w ogóle się nie cackasz. Tak zyskujesz szacunek.
Przecież wiem o tym. Facet to jednak musi sam stawić czoło trudnościom. <laughs> Ale szacunek gówno znaczy, jeśli dasz się zabić.
Wielkie dzięki, że mi pomagasz. A tak poza tym, stary dobry Michałek wciąż czuwa nad nami, więc nie musimy się o nic zamartwiać.
Ciebie nie podejrzewałem o takie rzeczy.
Teraz to ja przyjmę każdą pomoc. To co to za sen tak cię ciągle męczy, co?
Wilki zagryzały nam bydło. Razem z bratem poszliśmy na nie zapolować. Wtedy zaatakowały.
Red, strzelaj!
Próbuję, próbuję!
Ruchy! W porządku?
Paul, wybacz mi, ja...
Słuchaj no, młody. Bać się to nie wstyd. Czas do domu, braciszku.
Wtedy przyrzekłem sobie, że już nigdy nie zawiodę Pola. Ale teraz nie tylko bratu muszę to równać.
YouTube. Don't worry, it's ketchup, you know?
Jest też Pearson.
Znajdź osłonę! Dalej!
And they were drinking apple juice, so don't worry, don't give me demonetization,
Turner poprowadzi oddział na plac. Naszym zadaniem jest zapewnić mu osłonę z kościoła. Pytania? Dobrze.
please.
Ja mam pytanie!
Zachowaj je, Stiles, a wygrasz medal. Naprzód!
Chyba mnie lubi!
They are just role playing, you know.
Kurwa! Ogień zaporowy po lewej! Reszta flankuje prawo! Zająć ten dom!
Nacieramy! Osłaniam cię!
Wróg się przemieszcza!
Przeciwnik na godzinie 10! Naprzód! Trafiłem go! Wróg wychodzi z trafiłem go! Próbują uciec! Teraz! Cel na godzinie 12! Trafiony! Trafiony! Opuszczają osłonę! Trafiony! Cel na godzinie pierwszej! Wróg się przemieszcza!
Okay.
Niemcy!
Zbliżają się ze wschodu!
Zbieramy się! Dalej!
Wrogi granat!
O! Kurde!
Tyła! Nie zwalniać!
Ogień! Fritzy się ruszyły! Biłem go!
Cel na godzinę pierwszej!
Wchodzę! Kryję cię!
Niemcy przed nami! Trafiłem go! Granat! Przejdź naprzód! Wróg wychodzi zza osłony!
Prawie wbiegłem w granat, to znaczy, YouTube, don't worry, it was safety, you know.
Na tyłach! Nie zwalniać!
Szkopskie jeepy, uwaga!
Wait a minute.
Granat!
Nadchodzą z południowego wschodu! Koło worków w piachu! Przeciwnik na godzinie 12! Próbują nas wymanewrować!
Koniec amunicji! Przeładowuję!
Prosto w cel! Broń w pogotowiu!
Nie wychylać się!
Mam dla ciebie apteczkę!
Dawać to do mnie!
To dla ciebie!
Koniec amunicji! Przeładowuję! Szkopscy żołnierze!
Słyszysz?
Half-track! Kryć się! Padnij!
Proszę, pomóżcie mi! Dorwałem ich!
Odciągnij ich za osłonę!
Daniels, przeciągnij ich, osłaniam cię!
Leci granat dymny! Mam cię!
Zabierz mnie na widoku!
Trzymaj się tam, brachu!
Zablokowali całą ulicę, potrzebujemy dymu!
Rzucam dymny! Granat dymny!
Wrogowie! Daniels, łap ten KM na half-tracku!
Może być, może być, może być.
Nadciągają z południa! Przejdź naprzód! Mam dla ciebie apteczkę.
YouTube, they are asleep, don't worry.
Zbiórka przy drzwiach do kościoła!
Dobra, będzie dobrze.
Dobra, Daniels.
Daliśmy radę.
Tak jest!
Położyliśmy ich spać. W ogóle Zussman wszedł przez zamknięte drzwi, nie?
Gdzie oni są?
Chyba uciekli, kiedy nas usłyszeli.
Szkopy zostawiły zapasy. Częstujcie się.
Bardzo fajnie.
O kurwa!
KM na pierwszym piętrze, kryć się!
Zdjęty!
Padnij, padnij! Sierżancie szkopy od tyłu!
Skopy, pierwsze piętro!
Zdjąć ich!
Czy to jest granat?
Miota ognia!
Wszyscy padnij!
Czemu tu był granat? Wow.
Widzę fryca!
Spokojnie.
Broń w pogotowiu!
Nadchodzą z południa!
Naprzód, naprzód!
Rzucam granat! Mam go!
Na tyłach nie zwalnia!
Koniec amunicji!
Rzuć mi ten dymny!
Przeładowuję!
Gotowe.
Cel na godzinie 12!
Rzucaj!
Z prawej strony! Znaleziono pozycję szkopu! Do przodu! Musimy zająć kościół! Wydłużcie brani!
Żołnierze wroga!
Nie widzę go. Chyba go unieszkodliwiłem.
Dobra, czysto. Kościół jest na. Daniels, zajmij się tymi bateriami.
Oni śpią. YouTube, nie martw się.
Daniels, sprawdź te drzwi.
Ruszam do drzwi! Szkopy rozwalają myśliwce!
Zussman, Aiello, lećcie rozwalić te działa.
Tak, sierżancie!
Daniels, Stiles, chodźcie na wieżę, będziemy ich osłaniać.
Cieszę się, że to ty tam będziesz.
Bez presji. Spokojnie, osłaniam cię. Oby.
Wszyscy na schody, ruchy! Właź na drabinę, odsunąć się od okna! Nie macie lęku wysokości, prawda?
A to by coś zmieniło?
Nie!
Będę pierwszy na górze, nie wejdziesz.
Ruchy, właź tam!
No jednak we mnie wejdzie. No i wszedł we mnie. To znaczy tekstury mnie, nie?
Widzę Zussmana, przygotować się. Dobra, ruszyli!
Czekaj.
Właź ogień zaporowy, żeby zdjęli te działa przeciwlotnicze!
Tu, bo ja nie chcę stracić broń. I mean zabawki, tak.
Kopy koło płonącego auta. Jeszcze dwaj! Snajperzy w budynku! No i proszę.
Niemcy, lewa flanka! Kolejne działo przeciwlotnicze na dziedzińcu! Nieobsadzone! Uważaj na nie! Są blisko! Dasz radę!
Miotacz ognia!
Ale mam cela.
Widzę go!
Jeszcze dwaj! Pozbądź się reszty! Zdjąć ich!
A tam jest jeszcze.
Udało się! Przygwoździli ich! Haftraki wjeżdżają na plac! Przygwoździli naszych wal w wieżyczki!
Dobry strzał!
Przyszpilili Zussmana! Strzelaj do KM-ów! Zbliżają się do pelotek!
Szwaby na dachach!
Nie pozwólmy im się utrzymać!
Dostał!
Oczywiście.
Daniels, szkopy na końcu ulicy!
My tutaj tylko ten. Bardzo fajnie się bawimy. To my gramy w takiego nerfa. Nie?
Walą do nich od tyłu!
My jesteśmy niebieskimi, a oni są czerwonymi.
Mają na plecach haftraka! Otaczają ich!
Wiadomo, tak jak w normalnych grach.
Co to do cholery było?
To na pewno celny! Nie przestawać! Osłaniaj ich, żeby mogli wesprzeć Zussmana!
Została tylko jedna pelotka! Woohoo!
Jeśli rozwalimy to ostatnie działo, to będzie nasze!
Ser! Działo przeciwlotnicze nas namierza!
Wszyscy wynocha, już!
O Jezu. Mam cię! Trzymaj się! Nie!
Uwaga! Uciekajcie!
Nie zdążyłem. Źle kliknąłem kliknąłem Z zamiast C.
Jeśli rozwalimy to ostatnie działo,
Ser! Działo przeciwlotnicze nas namierza!
wszyscy wynocha, już!
O Jezu. Mam cię! Trzymaj się! Nie!
Nie jestem dobry w czasówkach w ogóle, ani trochę.
Uciekajcie!
O Boże, kółko w dół.
Uciekaj stąd!
Zdążyłem.
Szybko!
Czekaj. A dobra, może być. O, tutaj dzwon. Z miedzi. Tam był materac. YouTube, nie banuj filmu, proszę.
Ruszaj dupę!
Ja was widzowie przepraszam, ale wiecie, ja chcę mieć wyświetlenia.
Dalej skacz! Już niedaleko!
Nagrywam? Nagrywam. No, mało gadam. Przecież ja nagrałem ten film, ale mi się zepsuł. I muszę nagrywać od nowa.
A czy mam skrzydła, szeregowy?
Nie, sierżancie.
Bo nie jestem twoim jebanym aniołem stróżem! Kurwa mać! Straciłem tam dwóch ludzi! Musimy wziąć się w garść i zdjąć te działa! Ruchy!
YouTube, on nie miał tego na myśli.
Nie widzę Zussmana!
Nie martw się.
To szlak! Byli razem, kiedy wieża się zawaliła! Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję! Szkopy nie mogą się tu dostać!
Jak chcesz, mam zapasowe granaty!
Atakuję przeciwnika!
Przygotować się! Utrzymać pozycję! No dalej! Musimy ich osłaniać!
Daj znać, gdzie są!
Ogień zaporowy!
Nadciągają z południa!
Strzelać dalej! Działo wciąż strzela!
Próbują uciec! Zbiegają po schodach!
Granat!
Szkopy będą próbować otoczyć naszą pozycję! Użyj miotacza ognia, żeby ich odeprzeć!
Tak jest!
Lecą do ciebie!
Tu jeszcze ich nie ma.
Osłaniać lewą flankę!
Rzucam granat dymny! Rzucam!
No, nie udało się. No cóż, spróbuję jeszcze raz. Nie jestem na nich zły.
Nie widzę Zussmana!
Niech to szlak! Byli razem, kiedy wieża się zawaliła!
Zawsze jestem bardzo...
Niemcy!
Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję!
Granat!
Szkopy nie mogą się tu dostać!
Jak chcesz, mam zapasowe granaty!
Przygotować się! Utrzymać pozycję! No dalej! Musimy ich osłaniać! Ogień zaporowy! Strzelać dalej! Działo wciąż strzela!
Hej, Daniels! Mam dym i granaty! Łap! Zbiegają po
Damy radę.
Szkopy będą próbować otoczyć naszą pozycję!
schodach!
Użyj miotacza ognia, żeby ich odeprzeć!
Rzucam granat! Tak jest! Sierżancie, wskaż wrogów!
Fryce się ruszyły! Wróg wychodzi z zasłony przed nami!
Nadchodzą z południowego zachodu! Przeciwnik na godzinie pierwszej!
Leci granat!
Osłaniać lewą flankę!
No, nie udało mi się. Znowu. Tak jak...
Nie widzę Zussmana!
Niech to szlag! Byli razem, kiedy wieża się zawaliła!
Nadciągają z południa!
Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję! Szkopy nie mogą się tu dostać!
Jak chcesz, mam zapasowe granaty!
Atakuję przeciwnika!
Mam granaty i dymne!
Utrzymać pozycję!
Są na widoku!
No dalej! Musimy ich osłaniać!
Sierżancie, potrzebuję celu!
Ogień zaporowy! Działo wciąż strzela!
Mam granaty i dymne!
Szkopy będą próbować otoczyć naszą pozycję! Użyj miotacza ognia, żeby ich odeprzeć!
Biegają po schodach!
Rzucam granat!
Nadchodzą z południa!
Podaj, szybko!
Łap!
Osłaniać lewą flankę!
Jezu. Czy ja naprawdę dodam 10 minut filmu tylko dlatego, że
Nie widzę Zussmana!
Byli razem, kiedy wieża się zawaliła!
będę umierał, więc...
Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję!
Nie będę umierał, będę pauzował grę.
Szkopy nie mogą się tu dostać!
YouTube, nie blokuj mi zasięgów, błagam cię.
Jak chcesz, mam zapasowe granaty!
Atakuję przeciwnika!
Utrzymać pozycję! Zaczynają z południa! No dalej! Musimy ich osłaniać! Ogień zaporowy! Strzelać dalej! Działo wciąż strzela!
Leży!
Rzucam granat!
Hej, Daniels! Mam dym i granaty! Biegają po schodach!
Szkopy będą próbować otoczyć naszą pozycję! Użyj miotacza ognia, żeby ich odeprzeć!
Wyrzucam granat! Tak jest! Podaj, szybko!
Lecą do ciebie!
Osłaniać lewą flankę! Szkopy! Nie ma osłony, otworzyć ogień! Wróg się przemieszcza!
Granat!
Po lewej!
Tak, sierżancie!
Nie! Nie, nie, nie!
Zuch chłopak! Rzucam granat!
Musimy zaznaczyć teren ostrzału dla P-47! Daniels, rzuć tam czerwony granat dymny!
Nie trzeba mnie prosić dwa razy! Rzucam granat dymny!
No nie, nie mogę. Jezu.
Zuch chłopak!
Musimy zaznaczyć teren ostrzału dla P-47! Daniels, rzuć tam czerwony granat dymny!
Nie trzeba mnie prosić dwa razy! Rzucam dym! Leci dym!
Idą na nas! Musimy wytrzymać, aż przylecą P-47!
Wróg po prawej! Patrzcie na schody!
Utrzymać pozycję! Lecą P-47!
Lecą nareszcie.
Zaraz zrzucą bomby! Rozwalą ich!
A. Zostaliśmy ogłuszeni. Ale nie zasnęliśmy. Więc jest bardzo dobrze. No. Mało pogadałem w tym odcinku.
Zussman! W porządku.
Dobra robota, panowie. Daliście z siebie wszystko. Szwaby zaczęły zwiewać. To był kawał dobrej roboty. Nieźle się spisali, prawda, sierżancie? Może myliłeś się co do nich.
A więc takie z was ciche wody. Byłem dla was zbyt łagodny. Teraz zobaczymy, na co was stać.
Gdybyśmy dali mu głowę Hitlera na tacy, narzekałby, że taca jest brudna.
Oby tak dalej. A wojna lada chwila dobiegnie końca. Dlatego musimy się postarać.
Dobra, wchodzę w to. Zdobyliśmy już Marigny. Niemcy wycofują się tak szybko, jak napieramy. Pearson uwziął się na nas bardziej niż zwykle. Będziemy musieli dać z siebie wszystko.
Więc tak, dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do odwiedzenia opisu tego filmu. Jest tam link do kanału kolegi, na który bardzo zapraszam. No. W soboty o... Raczej nie już o 18, tylko postaram się o 16. Live'y na Twitchu. Też zapraszam. Co mogę jeszcze powiedzieć? No to ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam do obejrzenia innych moich filmów. Cześć.